Dzień dobry, nazywam się Łacwik Florian, prowadzę gospodarstwo rolne wraz z synem i córką w powiecie wołowskim. Moja produkcja to jest produkcja roślinna. Większością upraw to są rzepaki, buraki i zboża. Obecnie jesteśmy w fazie tygodniowym przed kwitnięciem rzepaku. Monitorujemy w postaci żółtych misek szkodników takich jak słodyszek i chowacz czterozębny. Najlepszym środkiem na te szkodniki jest mospilan, który stosuję od wielu lat na swoim polu i to jest środek sprawdzony. Co roku o tej porze występuje duże zagrożenie szkodnika, tak jak chowacz czterozębny i słodyszek, więc stosuję środek mospilan i polecam go każdemu. Stosuję mospilan w dawce 120 g na hektar. Jest to dawka skuteczna i bardzo ekonomiczna. Mospilan jest o tyle dobrym środkiem, że można go stosować w temperaturze powyżej 20 stopni. Niszczy on słodyszka rzepakowego i szkodniki łuszczynowe. Podczas opadania płatka stosuję mospilan na szkodniki łuszczynowe oraz Piktor na choroby grzybowe. Jest to sprawdzone bynajmniej na moich polach, które obsiewam. Moim priorytetem są pszczoły, dlatego stosuję środek mospilan, bo jest on bezpieczny dla tych pszczół. Dlatego też i zabiegi wykonuję po oblotach wszystkich owadów zapylających. Polecam mospilan wszystkim rolnikom, bo jest on skuteczny i sprawdzony.